To ostatni etap naszego turu po Rudzie Śląskiej. W ciągu tych jedenastu etapów mieliśmy okazję spotkać wielu ciekawych ludzi zainteresowanych losem Rudy Śląskiej, zainteresowanych tym, by Ruda Śląska rozwijała się w dobrym kierunku. Wszystkim tym, którzy przyszli z nami porozmawiać, przedstawili nam swoje propozycje, chciałbym serdecznie podziękować za tę współpracę, za to, co zrobiliście, włożyć swój kamyczek do kontraktu dla Rudy Śląskiej. Tuż przed wyborami przedstawimy swoisty dokument, pod którym się podpiszę jako kandydat na prezydenta Rudy Śląskiej. Ten dokument będzie dla mnie wiążący po wygranych wyborach na urząd prezydenta Rudy Śląskiej. Postaram się zrealizować te propozycje, które przedstawiliście nam podczas Tour de Ruda Śląska. Wszystkim jeszcze raz za to gorąco i serdecznie dziękuję.